<sighs> My faith is my shield. My faith is my shield. My faith is my... <clears throat>
Enough! Tell me how to use the medallion. Tell me its secret!
My faith is my shield.
You better talk before your brothers arrive, mijo. Because if you don't, we will capture them, and we will torture them. And for what? For the gold? You told me yourself that riches are the root of all evil.
My faith is my...
Stop it! Look, this isn't personal. If not for you, I would probably be dead. You'll get your share. Your brothers as well, and Marissa too. There is enough for everyone. After all, are we that different, you and I?
You hurt people. I don't.
Oh, yes, yes. You are so pure, so pristine, untouched by sin. Well, eventually everyone gets a little dirty, mijo. Even you.
Why are you doing this? Why are you destroying my family? For the money?
When I was eleven years old, my stepfather used me like a whore, and I let him so he would give me something to eat. Juarez is no different. I hate him, and I need to be free of him, and I don't want my child to have such a father.
You carry his child?
I'm not strong like you or your brothers. I need someone who can protect me.
<laughs> Like Ray?
I thought so at first, but then I realized it wouldn't change anything. To be with another man I did not love?
Thomas? You love Thomas.
Listen to me. Escúcheme. Juarez waits for your brothers. He wants his revenge. Take this.
I don't want a weapon. I'm not a killer.
They will bring hell down on you with everything they have. We are outnumbered and outgunned, and I won't be there to cover your ass.
Don't you worry about me. You just find William. Ray, back here in the Apache camp, I, I didn't tell you the truth. Not all of it, anyway.
This ain't the time.
I didn't plan to fall in love with her. It just... it just happened.
Right now, the only thing that matters is William.
You're right, big brother. Let's go get him.
O, miśki, witajcie i po czterech minutach uroczego wstępu dowiaduję się, że Ray jest niedostępny w tym rozdziale. I będę musiał po raz pierwszy zmierzyć się z przeciwnikami jako Thomas. Ej, trochę mnie to rozwala, bo niby dlaczego, ale no dobra, niech będzie.
Are you setting me free?
Not exactly, muchacho. I was thinking about what you said, about the Lord and how he loves you. I thought if your faith is indeed your shield, what if you were to lose it? What if you became one of us, a sinner?
What are you talking about?
Santos, take your knife and cut his throat.
What are you doing?
I want to see if your God will protect you. <laughs> Nice shot, mijo. You didn't hesitate. You just took his life. Your brothers would be very proud. See, I told you that you and I were not so different. Maybe now you will tell me how to use the medallion, huh? Ah, your brothers have arrived. Good. They have come to save you. Speak, and maybe you'll save them. How do I use these to find the treasure? Do you prefer silence? Then you will enjoy the silence of the grave. Your brothers can tell me what I need to know. Kill him!
What have you done?
You should thank me for ending his life quickly. I could have taken my time.
Vete al diablo!
Do you hear those gunshots? Your amante is here to rescue you. Soon I will take him prisoner and you two will finally be together. For richer, for poorer, in sickness and in health, for as long as you both shall live. Which will not be very long.
What? I am with child.
The question is, whose child?
It is yours.
If that is true, then I will spare you, at least until the child is born. And then I will put you to work in my whorehouse, for that is what you are, is it not? A lying, thieving, gold-loving whore!
No to się dopiero nazywa działać bez namysłu.
Okay, let's do this, brother.
Straciliśmy cały nasz ekwipunek? A nie, bo to jest po prostu Thomas. No jest. Nie fajnie, ale... Co jest, snajpera? Ale jazda. Czy to Tomasz, Thomas przez cały czas mógł używać snajpy? Ale śmiesznie. To jest chyba czas na... Lasso? Nie? Jak się tego używało? Kurdełka. Aha, trzeba było podejść bliżej tak, żeby był dostępny ten aktywny punkt. Ejże. Dobra. W takim razie decydujemy się na coś bardziej odpowiedniego do naszych celów.
Come on, Ray. Kaboom. Okay, let's look around.
Aha, okej, to tak działa. Przez chwilę chciałem wejść w tryb koncentracji jak u Raya. Gra Thomasem jest straszna moim zdaniem. W sensie nie jest słaby, ale jest taki kompletnie inny niż, niż ja bym chciał, żeby był. No, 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 no. Ej, nie widzę przeciwników, to jest dość spory problem. O, tu jest ktoś. No wychyl się.
Ukryjemy się za kamieniem. Die potato! Następny. Jeszcze jeden. Dobra, teraz się może zmienimy na coś nieco innego. Może na to. O, to był dobry wybór. Szczerze mówiąc, zaliczyłem już dwa zgony w tym momencie, e, w tym jakby kawałku walki.
Okay, let's do this, brother.
Nie podoba mi się to wcale. Ale... Dostał heada czy nie? Chyba dostał.
See you in hell, you son of a bitch!
Nie wiem, czy to było opłacalne, bo teraz wszyscy już wiedzą, że tu jestem, a tak to mogłem paru zdjąć z zaskoczenia. O, lolololo. Dwójka, trójka, czwórka.
Come on, Ray. Kaboom. Okay, let's look around.
Droga nas wiedzie tutaj. I szczerze mówiąc, spróbuję się od razu podkraść tutaj, gdzie mnie, gdzie mam punkt docelowy.
This'll do.
Sprowadź trzy konie do kryjówki.
Your priest is dead, pendejo!
Mhm, dobra, w takim razie chyba wiem, o co tu chodziło. Tu trzeba było to zrobić po cichutku. Natomiast mi to wyszło jak zwykle. Weźmiemy sobie kolta. Spaliłem strasznie. No i co, ruszamy teraz po te konie.
Where are you?
Chociaż myślę, że będzie ciężko.
Just wanna talk?
Zwłaszcza, znaczy przede wszystkim dlatego, że spaliłem na początku i dałem się wykryć, bo nie do końca zajarzyłem, o co tu tak naprawdę chodzi i następstwem tego... Następstwem tego było to, że wszyscy już teraz, już teraz wiedzą, gdzie jestem. Ojeju. Te ludki są straszne.
Take it easy. I ain't gonna hurt you. That's good enough.
W każdym razie bierzemy teraz tego konika i spróbujemy go doprowadzić na miejsce.
Be good now.
Jest pierwszy. Zostały jeszcze dwa. Na szczęście mamy je ładnie oznaczone. Czyli ogólnie w tym momencie, pewnie dlatego nie mogliśmy zagrać Rayem, bo to, co on robi, jest strasznie, jakby jest straszne, ponieważ no zabawia naraz pewnie z dwudziestu pięciu trzydziestu wrogów. Wow. O tak. Myślę, że z konikiem numer dwa będziemy mieli bardzo podobne trudności. E, zwłaszcza, że... Zwłaszcza, że e, kwestia tkwi w tym, że cały obóz jest już obudzony. Ale kto by się tam tym przejmował, nie? Jesteśmy so strong. O tak. To lubię. Poczekamy teraz chwilę, aż nam się to wszystko uspokoi, chociaż się pewnie nie uspokoi.
You gonna give me a hard time?
W takim razie bierzemy i staramy się na pałę dotrzeć tam, gdzie powinniśmy. Wolololo. Mamy naszą stajnię. Nikt nas tu nie znajdzie.
Okay, one more.
I w takim razie konik numer trzy. Nie mam jeszcze, nie mam jeszcze w każdym razie koncepcji, jak ja go niby zdobędę, ale... Bo jestem prawie pewny, że nie widziałem. Kurde. A on tu gdzieś był. No, to chyba urocza śmierć. Ta... Ta gra jest naprawdę straszna w momencie, w którym... Tak jakby... W momencie, w którym... E, pokazaliśmy przeciwnikom, że my tu jesteśmy. I teraz trzeba tak jakby bawić się, jakby się z nimi bawić, jako że oni doskonale wiedzą, tak jakby, że gdzieś krążymy po okolicy i nie starają się nam tego, w żaden, nie starają się w żaden sposób ułatwić nam kradzieży tych koni. Dobra. Załatwiony. Mamy naszego ostatniego konika.
Don't be afraid now.
I spróbujemy drugą stroną. O la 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 la. Mam tylko nadzieję, że ten konik nie padnie. Dobra. I mamy. Dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia. Pa, pa, hej!